Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe Riccatiego. E, moi drodzy, żeby rozwiązać to równanie, będziecie potrzebować e, wzorów na pochodne i wzorów na całki, które znajdziecie na naszej stronie matematyka na plus kropka com kropka p l w zakładce materiały. Rozpoczynamy rozwiązywanie, moi drodzy. E, na tablicy mamy przedstawione przykładowe równanie różniczkowe e, z całką szczególną y jeden równą dwa x, czyli to jest to, co jest napi-, napisane kolorem, e, czarnym. Natomiast, e, skąd wiemy, że jest to akurat równanie Riccatiego? E, no więc tak, poniżej kolorem niebieskim, e, został napisany, e, wzór ogólny, postać ogólna tego równania Riccatiego. Przyjrzyjmy się tej postaci chwilę. Otóż widzimy, że w tej postaci mamy naszego y prima po lewej stronie, czyli inaczej dy po dx. E, idąc dalej mamy jakąś funkcję od x, którą oznaczyliśmy p od x, razy y kwadrat, dodać bądź też odjąć, e, q od x, czyli ponownie jakaś funkcja, e, x, e, pomnożona razy y, plus jakieś r od x, które też jest dalej funkcją x. Czyli widzimy, moi drodzy, że tutaj jest wiele funkcji x, natomiast, y, warto jest zapamiętać, jakie postaci mają konkretne tutaj, e, y, bo widzimy, że tutaj konkretnie mamy po prawej stronie y kwadrat i y, czyli można by powiedzieć, że są to znaki rozpoznawcze tego, że jest to, e, równanie Riccatiego. E, no więc przyjrzyjmy się naszemu równaniowi i zobaczmy, czy to jest oby na pewno to równanie. No więc porównujmy stronami. Tutaj mamy dy po dx, zgadza się, po prawej stronie. Po prawej stronie mamy y kwadrat. No tutaj w naszym, e, przy-, w postaci ogólnej też mamy y kwadrat, ale co z tym p od x? Otóż, moi drodzy, funkcja p od x, e, zdarzyć się może, że to będzie po prostu jedynka, e, czyli tak jak w naszym przypadku tutaj, jeżeli nic nie stoi przy liczbie, to znaczy, że stoi jeden, czyli w naszym przypadku naszą funkcją p od x jest jeden, grunt, że się zgadza, że mamy tutaj y kwadrat. Dodać czy odjąć, tutaj nie ma znaczenia, czy będziemy mieć dodać czy odjąć, grunt, żeby nie było podzielić lub pomnożyć. E, no i dalej mamy cztery x plus jeden, to jest nasza funkcja q, funkcja x o literce q, razy y, mamy razy y, dodać, tutaj też jest dodać, jakaś funkcja x. I przyjrzyjmy się dokładnie, tutaj są same xy, zgadza się, jest to na pewno równanie Riccatiego. Moi drodzy, żeby rozwiązać równanie Riccatiego, musicie zastosować podstawienie, które pozwoliłam sobie napisać tutaj. Czyli y to się równa y jeden, czyli nasza całka szczególna, którą odgórnie macie podaną w zadaniu, czyli u nas to jest dwa x, o, dodać jeden przez u. I my zastosujemy, moi drodzy, to podstawienie. Nim jednak to zrobimy, mm, zastanówmy się Może czego potrzebujemy do naszego zadania? No więc tak, jeżeli weźmiemy naszego y, to tutaj z tego, którego będziemy podstawiać, no to jak on będzie wyglądał? y jeden od x to jest ta całka szczególna, którą mamy podaną odgórnie, czyli to jest dwa x dodać jeden przez u. I teraz tak, czyli tu wszędzie za y wstawimy sobie tę postać, tutaj dwa x plus jeden przez u. Ale co z tym dy po dx? No moi drodzy, tego, to dy po dx sobie stąd musimy wyliczyć, czyli to będzie pochodna z y po x. Czyli sobie tutaj zapiszemy, że dy po dx to się równa. Pochodna z dwóch x to jest dwa, dodać i uwaga, uwaga moi drodzy, moja funkcja u to jest funkcja zależna od x, więc ja tutaj będę musiała policzyć pochodną złożoną. Pochodna z jeden przez u, pozwolę sobie zapisać to tutaj gdzieś obok, żebyście widzieli. Pochodna z jeden przez u to jest inaczej minus jeden przez u kwadrat. Dlaczego? Dlatego, że jeden przez u to jest inaczej u do minus pierwszej. Jeżeli mam u do minus pierwszej, mogę skorzystać z pochodnej na potęgę, czyli to będzie inaczej minus u do minus drugiej, a minus u do minus drugiej to jest inaczej minus jeden przez u kwadrat. Czyli skorzystałam z własności potęg dwukrotnie i skorzystałam ze wzoru na pochodną potęgi. Czyli moja pochodna zewnętrznej funkcji, czyli z jeden przez u, to będzie minus jeden przez u kwadrat razy pochodna funkcji wewnętrznej, ale ponieważ ja nie wiem, jak wygląda moja funkcja u, czyli muszę ją po prostu zapisać jako pochodna du po dx. I tak, moi drodzy, wygląda ten czynnik dy po dx, czyli widzę, że już za wszystkie y sobie coś wstawię, czyli mogę dokonać już tego podstawienia. Czyli na początek nie mam już dy po dx, tylko wpisuję to wyrażenie, które mi tu wyszło, czyli mam dwa, tutaj plus i minus da mi minus, jeden przez u kwadrat razy du po dx i to się równa y kwadrat, czyli to wszystko do kwadratu, czyli dx plus jeden przez u do kwadratu, odjąć cztery x plus jeden razy y, czyli znowu razy dx dodać jeden przez u Dodać, moi drodzy, to co tutaj mi zostało, czyli cztery x kwadrat plus dwa x plus dwa. Tutaj przesuniemy sobie, żebyście widzieli, co tutaj się dzieje dalej na tablicy, czyli cztery x kwadrat plus dwa x plus dwa. Tak wygląda, moi drodzy, to moje równanie do końca. I teraz e, chciałabym sobie to jakoś uprościć, ponieważ nie widzę tutaj nawet, jaki to typ ewentualnie jakiegoś równania innego jest, ponieważ po to dokonujemy podstawienia, żeby sprowadzić to równanie Riccatiego do równania e, różniczkowego, które już poznaliśmy wcześniej, czyli o, albo o zmiennych rozdzielonych, albo liniowe. No i teraz my nie widzimy, czy to jest któreś z tych równań, dlatego ja na tablicy pomocniczej pozwolę sobie trochę tutaj podziałać i potem wrócimy do tablicy głównej, żeby rozwiązać to równanie, które nam wyszło. Czyli teraz udajemy się na tablicę pomocniczą. Witam na tablicy pomocniczej, na której zredukujemy sobie tutaj to równanie do jakiejś postaci być może troszeczkę bardziej przyjaznej. Rozpoczynajmy więc. Na początku w przypadku lewej strony naszego równania dużo się nie zmieni. Tutaj nie mamy żadnych potęg, żadnych nawiasów do zredukowania, więc zaczniemy sobie od strony prawej. Czyli tutaj mamy wzór skróconego mnożenia a plus b do kwadratu, czyli musimy go rozbić, czyli a kwadrat, czyli u nas to będzie cztery x kwadrat, dodać dwa razy a razy b, czyli dwa razy dwa x, czyli cztery x razy jeden przez u, czyli zapiszę to sobie jako cztery x przez u, dodać b kwadrat, czyli u nas to będzie jeden przez u do kwadratu. Odjąć i teraz opuścimy nawias i wymnożymy każdy przez każdy. Czyli cztery x razy dwa x to jest osiem x kwadrat. cztery x razy jeden przez u to będzie cztery x przez u, z tym minusem to będzie minus cztery x przez u. jeden razy dwa x to będzie dwa x i ten minus da nam minus dwa x. jeden razy jeden przez u to jest jeden przez u i ten minus ponownie tutaj da nam minus, czyli będzie minus jeden przez u. Dodać i tutaj niezmiennie cztery x kwadrat plus dwa x plus dwa. Tutaj nam się ta dwójka y, troszeczkę chowa, aż jest to tak długie równanie, że aż skończyła nam się tablica, moi drodzy, więc ja sobie pozwolę to zapisać tutaj troszeczkę niżej, czyli to będzie plus dwa x plus dwa, żebyśmy widzieli. I teraz patrzmy, czy nam się coś już na tym etapie zredukuje. Zobaczmy. Tutaj mamy cztery x kwadrat. Minus osiem x kwadrat to będzie minus cztery x kwadrat plus cztery x kwadrat, czyli tu będzie zero, czyli te elementy nam się zredukują. Pozwolę to sobie skreślić kolorem zielonym, czyli tego już nie ma.
cztery x przez u minus cztery x przez u to też się zredukuje. No i co dalej? To na razie zostanie, bo tutaj się nic z tym nie stanie. Natomiast dwa x minus dwa x i plus dwa x też się skrócą. I tutaj zobaczcie, po jednej stronie równania po lewej mamy dwójkę i po drugiej stronie mamy dwójkę. Pamiętajmy, że jeżeli po obu stronach znajduje się ta sama liczba, ale to w przypadku działań dodawania lub odejmowania, to możemy ją sobie zredukować, bo jeżeli ja bym tę dwójkę przeniosła na tą stronę, to by było dwa minus dwa, czyli one by się faktycznie zredukowały, czyli te dwójki też się redukują. No więc, moi drodzy, zobaczmy, co nam zostało. Z przodu zostało nam minus jeden przez u kwadrat razy du po dx. To się równa. Tutaj po prawej zostało mi jeden przez u kwadrat minus jeden przez u. I teraz, żeby nie straszyły mnie te kwadraty w potęgach, pozwolę sobie pomnożyć obaj strony równania razy minus u kwadrat, żeby też się od razu tu z przodu pozbyć tego minusa, czyli razy minus u kwadrat. Czyli ten minus się skróci, czyli tego ułamka już nie będzie i po lewej zostanie mi tylko du po dx równa się, tutaj się skrócą, ale będzie minus, czyli mamy minus jeden, minus i minus da mi plus i tu skróci się u, ale tu zostanie jedno u, bo mamy tam u kwadrat, czyli będzie minus jeden plus u. I teraz, żeby to też wyglądało jakoś troszeczkę dla mnie ciekawiej, to pozwolę sobie już zasugerować Wam tym, co przeniosłam, jakiego typu ewentualnie może być to równanie. E, czyli zredukowaliśmy sobie e, wszystkie elementy, które były nam tutaj zbędne, e, i teraz możemy rozwiązać to równanie różniczkowe. Wracamy zatem na tablicę. Witam z powrotem na tablicy głównej. Moi drodzy, to jest wynik naszej redukcji wyrazów, którą dokonaliśmy na tablicy pomocniczej, czyli ładnie to dosyć wygląda w porównaniu z tym, co mieliśmy wcześniej. I możemy się przyjrzeć temu równaniu i widzimy, że doprowadziliśmy to do stanu równania różniczkowego liniowego. Co więcej, jest to równanie różniczkowe liniowe e, niejednorodne. I teraz postaramy się to równanie tutaj rozwiązać. Rozwiążemy je ponownie na tablicy pomocniczej, e, więc teraz tam się udajemy, moi drodzy. Jeżeli nie pamiętacie, jak wyglądało rozwiązanie tego równania, e, polecam udać się do, naszej, e, do naszego kanału. Tam playlista równanie różniczkowe liniowe i szybciutko możecie sobie krok po kroku to przypomnieć. My tymczasem rozwiązujemy nasze równanie i za chwil kilka wracamy z powrotem na tablicę tablicy pomocniczej, na której rozwiążemy sobie to równanie.
Witam na główną.
Jest to równanie różniczkowe liniowe typu niejednorodnego. Przypomnijmy sobie szybciutko, jak to się liczyło. Pierwszym krokiem tego całego naszego rozwiązywania było przyrównanie prawej strony równania do zera, czyli sprowadzenie tego równania liniowego do równania jednorodnego. Dlaczego? Dlatego, że w tej postaci możemy sobie rozwiązać to równanie jako równanie zmiennych rozdzielonych, ponieważ łatwo mi po prostu te zmienne rozdzielić. Czyli pamiętamy, jak to było. Po jednej stronie miało być jedne literki, po drugiej drugie literki, czyli tak, mnożę sobie razy dwa x, zgadza się, i co zostaje? Do, będę miała du równa się u dx i co mi dalej przeszkadza? Przeszkadza mi u, więc przez to u dzielę, czyli mam du przez u równa się dx. I teraz, moi drodzy, liczę sobie całki z obu tutaj stron równania, czyli ja już sobie zapiszę, że obustronnie całkuję. I tak, całka z, z lewej strony równania to jest całka z du przez u, to tak jakbyście, spójrzcie we wzory, to jest dx przez x, czyli to jest inaczej logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z u. Umówiliśmy się, że stałe będziemy pisać tylko po stronie x-ów. I teraz całka z dx to jest ile? Tutaj, jeżeli nic nie ma, to znaczy, że jest ukryta jedynka. Całka z jedynki wynosi ile? Pochodna z czego daje nam jeden? Pochodna z x, czyli nasza całka wynosi x plus umowne tutaj c. I teraz my musimy wyliczyć nasze u, chcąc nie chcąc tutaj już musimy, skorzystamy z definicji logarytmu, którego podstawą jest liczba e, czyli wiemy, że jak to jest z logarytmem, że e, czyli podstawa logarytmu do prawej strony musi dać nam to, co tutaj znajduje się w argumencie logarytmu. Czyli moje u to jest inaczej e do x plus c. I teraz tutaj dokonam takiej małej kosmetyki i będzie tutaj e do x razy e do c. To zamienię sobie na c jeden, czyli moje u będzie wynosiło c jeden razy e do x. I teraz, moi drogi, moi, moi drodzy, przepraszam, krok numer dwa, czyli uzmienniam stałą, czyli moje u ma postać c jeden od x razy e do x, ponieważ uzmienniam tą stałą c jeden, ponieważ nie, chcę jakby przedstawić ją troszeczkę inaczej. I teraz y, będę chciała y, tą uzmienioną stałą wrzucić do tego pierwotnego równania, bo w końcu muszę się odnieść do tego, że tutaj po prawej stronie jest to minus jeden jeszcze. I będę starała się podstawić za u, wszędzie gdzie jest u, coś tutaj z tego wyrażenia, ale tu za u podstawię, natomiast brakuje mi jeszcze tego wyrażenia, więc teraz liczę pochodną z u po x.
Czyli mam du po dx równa się. Ponieważ jest to pochodna, jest to mnożenie dwóch funkcji zależnych od x, czyli muszę skorzystać z pochodnej iloczynu, czyli na początku była pochodna pierwszego wyrażenia, czyli c jeden prim od x razy e do x, zgadza się, dodać niezmieniona pierwsza funkcja, czyli c jeden od x razy pochodna drugiej, pochodna z e do x to jest e do x. I takim oto sposobem te dwa elementy wstawiam do mojego równania wyjściowego, czyli tutaj będę miała to całe wyrażenie, dobrze, żeby to Wam się zmieściło w jednej linijce. E do x dodać c jeden od x razy e do x minus u, moim u jest to, czyli c jeden od x razy e do x równa się minus jeden. Czyli to jest moje u, a to jest moje du po dx. I teraz coś musi mi się zawsze zredukować, czyli zredukować musi mi się to, co ma c jeden. I teraz y, widzę, że moje c jeden prim od x razy e do x równa się minus jeden. I teraz muszę wyliczyć c jeden, czyli zrobimy tak, że zostawimy c jeden prim od x po jednej stronie, a resztę przerzucimy na drugą, czyli dzielimy przez e do x, czyli moje c jeden prim od x równa się. I teraz uwaga, moi drodzy, jeżeli dzielę przez e do x, to tutaj bym miała minus jeden przez e do x. Ja nie chcę tego e do x w, mojej, w moim mianowniku, więc znowu korzystam z własności potęg, czyli jeżeli ja potęgę przerzucam do licznika, to dodaję jej minus, czyli będzie minus jeden e do minus x. I teraz, żeby rozwiązać to c jeden, muszę policzyć całkę, czyli moje c jeden od x to będzie całka z tego tutaj wyrażenia, czyli minus e do minus x d x. I teraz, moi drodzy, tę całkę tutaj musimy rozwiązać na przykład metodą podstawienia, czyli moje t to będzie minus x, natomiast moje dt to będzie minus dx, bo pochodna z x jest jeden i zawsze wiem, że po prawej stronie muszę napisać dx, ponieważ tutaj to jest dla mnie znak, że liczę pochodną z tego tutaj wyrażenia z x. Czyli jak moja całka będzie wyglądać? Tutaj, żebyśmy się nie zgubili, będę kontynuować w tym miejscu tę całkę. Właśnie, czyli moja całka równa się dalej ile? To jest całka z, tutaj minus wyłączę przed tą całkę, ten co jest tutaj. I już nie mam e do minus x, tylko e do t i zamiast dx mam minus dx, minus, yy, no właśnie, nie obliczyłam tego, widzicie, tutaj wyszło. Czyli moje dx w sumie to mogłabym tego minusa nie wyłączać, bo tu jest moje minus dx, zgadza się? Czyli to jest po prostu dt, czyli ten minus i to dx to jest dokładnie dt. I teraz ile? Pochodna z e, przepraszam, całka z e do t to jest e do t i tutaj muszę napisać jakąś stałą i zapiszę sobie to a, bo już c miałam wcześniej. I wracając do podstawienia, bo muszę zakończyć moje działanie w x-ach, zamiast t wpisuję minus x, czyli będę miała e do minus x dodać a. I tak, moi drodzy, wyszło nam, ile wynosi nasze c jeden. To więc spróbujmy jeszcze tutaj zjechać troszeczkę niżej. Czyli moje c jeden wynosi e do minus x plus a, czyli muszę to c jeden wstawić teraz tutaj w to miejsce, czyli moja funkcja u to będzie c jeden, czyli e do minus x plus a razy e do x. I teraz jak to będzie dalej wyglądało? No więc, moi drodzy, wymnożę sobie to e do minus x razy e do x, to będzie ile? Jeżeli mnożę elementy o tych samych podstawach, to dodaję potęgi. Minus x dodać x to jest zero, czyli e do zerowej to jest jeden, czyli będę miała jeden, a tu będę miała dodać a razy e do x. I tak właśnie wygląda moja funkcja u, czyli rozwiązanie tego wyjściowego równania liniowego. Wracamy do tablicy głównej. Moi drodzy, tam skończymy rozwiązywać nasze równanie Riccatiego. Ponownie na tablicy głównej. Widzimy tutaj napisane już rozwiązanie tego równania, tutaj różniczkowego liniowego, którym jest u równe a razy e do x plus jeden. Czyli można by powiedzieć, że zakończyliśmy rozwiązanie tego równania, ale na początku mieliśmy do czynienia z tym równaniem i co teraz? Otóż, żeby wrócić jakby do, z powrotem do x-ów i y-ów i żeby podać odpowiedź w tych zmiennych, które mieliśmy na początku, my wracamy do naszego podstawienia, czyli do podstawienia pierwszego y równa się y jeden od x plus jeden przez u i w miejsce tego u wstawimy to, co nam tutaj wyszło. Czyli mój y, czyli moja odpowiedź to będzie ile? y jeden miałam podane na początku, czyli to było dwa x, dodać jeden przez u, czyli to jest to u dokładnie, które mi tutaj wyszło, czyli to będzie a e do x dodać jeden. I takim oto sposobem, moi drodzy, rozwiązaliśmy równanie różniczkowe Riccatiego. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Równanie różniczkowe. Więcej zadań na naszej stronie matematyka na plus kropka com kropka p l. Moi drodzy, jeżeli nie znaleźliście tu jakiegoś zadania bądź też zagadnienia, piszcie do nas pod adres matnaplus małpa gmail kropka com, tam także wszelkie pytania, wątpliwości dotyczące zadań. Ja zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do polubienia tego filmu, jeżeli Wam się spodobał, i życzę Wam udanego dnia.